Hej! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Draconager, a oto przed wami Zagrajmy w Samorost 1. Domyślam się, że wielu z was ma teraz takie déjà vu, w sensie, czy tego już nie było? I to jest bardzo ciekawa kwestia, bo generalnie półtora roku temu, nieco ponad półtora roku temu, zająłem się serią Samorost. Zaczynając oczywiście od pierwszej części, która była grą przeglądarkową. Na że już Flash Player umarł, niestety. No to co z tą grą? Otóż Amanita Design, czyli twórcy, postanowili przenieść ją na Steama. I to w edycji zremasterowanej, co zresztą będzie widoczne tutaj. Oryginał w 2003, zremasterowano w 2021. Tutaj w ogóle taka ciekawostka, to jest Tomasz Dworzak, a to jest Floex. A to jest jedna i ta sama osoba. Rozdwojenie jaźni? Nie mam pojęcia. No dobrze, no to jako że z ciekawości pobrałem sobie właśnie tę Steamową wersję, tę odnowioną, odświeżoną. No i zauważyłem, że kurczę, o, tu już jest inna muzyka. Więc myślę sobie, a może warto przejść właśnie nowszą wersję, tak powrócić sobie do początków mojej znajomości z serią, którą pieszczotliwie nazywam dzięki mojej młodszej siostrze Samotnym Wodorostem? Czemu nie? Zobaczymy, jakie tu zmiany zaszły. No, jeśli ktoś oglądał oryginalne przejście, w sensie tej wersji przeglądarkowej, no to już pewnie zauważył, że muzyka tu jest inna. Swoją drogą, jeśli ktoś chce sobie obejrzeć pierwsze przejście wersji właśnie tej przeglądarkowej, kiedy jeszcze to Flash Player żył, no to w opisie oraz w przypiętym komentarzu będzie miał link do niepublicznego filmu. W ogóle tutaj sobie tak postanowiłem nagrać tę grę, żeby po prostu nie wprowadzać ludzi w błąd, bo najpierw to było Zagrajmy w Samorost, potem zmienię to na Samorost 1, ale to nie jest Samorost 1, w sensie to pierwsze przejście. Też no po prostu chciałem jakby to wyprostować wszystko i też przy okazji sprawdzić właśnie tę wersję. No i co? I to chyba tyle. A, jeśli ktoś nie wie, no to mamy do czynienia z grą typu wskaż i... Czekaj, point and click. Wskaż i kliknij, tak właśnie. I w sumie tyle. Jak ktoś wie, o co chodzi, no to spoko. Gra będzie krótka. Gra nie jest jakoś bardzo długa. W przeciwieństwie do kolejnych odsłon, które już były bardziej rozbudowane. O tym też może troszkę powiem. A dobra. Zacznijmy grę w ogóle.
A to jest główny bohater, się nazywa Gnom. O nie, jesteśmy na kursie kolizyjnym. Znaczy to bardzo dobrze wygląda, ten obrazek, w sensie ten statek kosmiczny, ale z kolei crash, zderzenie. Z kolei nasza planeta, planetoidy, co by to nie było, to już tak dobrze nie wygląda. No, <clears throat> gra ma swoje lata, no. Polo Konserwa, mam nadzieję, że dobrze to czytam. To jest polskie? Poland can into space? Jej! Ale fajnie. Okej, wybaczcie mi to cięcie, ale powiedzmy, że z pewnych powodów technicznych musiałem trochę zmienić, jakby to nazwać, przeskok między okienkiem, pełnym ekranem. Nie wiem, czy to jest kwestia jakichś programistycznych względów, ale no po prostu początek jakby był w pełni, ale teraz się na pełnym ekranie 16:9, ale z kolei ten etap już byłby 4:3 i miałby paski po bokach, a ja chciałem tego uniknąć, więc troszkę tutaj podzwaniakowałem. Skomplikowane, jak ktoś nie zrozumiał, to niech zapyta, to ja spróbuję wyjaśnić. Ja mam takie pytanie, które mi się nadal nasuwa. Co tu, przepraszam bardzo, robi kaftan? W takich szatach, a nie w kaftanie. Nie wiem. Jeszcze jakieś bongo ma. To pewnie dlatego ma taki dobry humor na nagraniach, jak gry przechodzi. No to by wiele wyjaśniało. <laughs> Przepraszam, po prostu musiałem do tego... Bez tego żartu ja bym nie był sobą. Tak, ten żart był już przy pierwszym podejściu do tej gry. Dobra. Tak, seria się z czasem mocno rozwinęła. Nie da się ukryć. Kursor może być trochę mniejszy, ale trudno. No dobra. Są to elementy interaktywne, jak najbardziej. Są to jakieś ludki. Można sobie poklikać. No spoko. No właśnie dlatego Kafta jest taki dowcipny. To jest właśnie ten powód. Patrzcie, zużywamy jego <clears throat> towar, można powiedzieć. O nie, niedobrze. Nie będzie jak śmieszkować sobie. Tak, ale Kafta ma całkiem fajne poczucie humoru, muszę przyznać.
Dobra. Ale widać po tej grze, że ma swoje lata mimo wszystko, no bo jednak tutaj to wygląda tak jakby, to jest takie rozmazane jakby, no... Chyba wiecie, o co mi chodzi. I tak, teraz to działa tak, że... A, dobra. W zależności od kierunku wskazu, gdzie on pokazuje, tam zjedziemy. No raczej nie będziemy jechać w dół, tylko... No właśnie. Tędy. Dobra, kolega się powinien, myślę, odsunąć. No właśnie. Żyjesz? Żyjesz. To bardzo dobrze. Okej. Co to? Czemu to jest interaktywne? Nie wiem. Umarł? Chyba nie. Umarł? Nie. Czy też wizę? Ale z tego co kojarzę, to już Stany nie wymagają od nas wiz, żeby wjechać. Nie wiem. To jakbym tak... Okej, nie pytajcie. No tutaj też widać leciwość. Hej! Hejo! Siemanko! Dobra, tutaj jest jakiś kolega. On se rybę złowił. No fajno. Jest se dym. Jaszczury jakieś. Reptilianie! Normalnie. No. Także mógł sobie w spokoju zjeść. Coś tu przyleciało. Jakiś chyba pterodaktyl. I tak się właśnie przechodzi dalej. Jeps, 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 jeps. Ichi. Fajne to. No, kolega już musi sobie radzić sam. Już mu nie mogę pomóc, niestety. Mamy misję ratowania naszego domu. Wszakże. A propos właśnie kolejnych odsłon, bo miałem trochę powiedzieć. Seria ma 3 części, przynajmniej na ten moment. Jeps, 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 jeps. Ślimaczek! Chował się. No ale pokazuj te rogi, to może ser dostaniesz, no.
Tak, i dwójka, no nie była jakaś bardziej, jakoś nie, mega rozbudowana, była trochę dłuższa, no rozwijała ogólnie formułę, ale trójka, o kuźwa trójka. Jakie to było dobre. A cóż to jest? I muchy? I żarówka? Ciekawe. Ślimak. Czacha. Tu jest czacha. Dobra, może z tym pokombinujemy. A wiecie, czemu trójka jest taka dobra? Bo tak bardzo się skupili w tej części na jakby doznaniach słuchowych, na... Cześć. Na dźwięku, na muzyce. Właśnie to był taki jakby trzon trzeciej części. Nasz bohater miał pewien instrument i no wiadomo, on tam wydawał dźwięki, można było grać, ale też był powiązany z zagadkami. Serio. Dobra. Co tu się robiło? Co tu trzeba było zrobić? A, dobra. Już czaję. Trzeba po prostu szukać. Jeszcze nie. Jeszcze nie. No to teraz powinno styknąć. A i owszem. No i sobie wyrosły roślinki. Czemu tu jest mrówkojad? Bo to jest ryjec mrówkojada, ja wam mówię. Czy to ja tu widzę twarz? Ej, to mrugnęło. Znaczy się zaświeciło. Tak, to jest twarz. Tu są poukrywane twarze. Jej. Dobra, to już nie da rady nic z tym zrobić. To właśnie może jeszcze odnośnie tej trójki coś powiedzieć. A zresztą co ja będę mówił, macie przejście i dwójki, i trójki na kanale, także polecam się zapoznać. Bardzo dobre gry, szczególnie trójka. Trójka to już jest naprawdę perełka. Człowiek żarówka. Oświecony. Oświecony jest, ewidentnie. Świeci przykładem przy okazji. Nie trać głowy, koleżko. Czemu tu się coś świeci? Co to za jakaś niewidzialna żarówka? To jest błąd? No ciekawe, czy ktoś z was wie. No tak. A, to są pszczółki. A, pszczoła, mucha. Pff, jedno i to samo. Kto by tam się zastanawiał nad tym, jaka jest różnica. Pszczoły odpędziliśmy, kolega mógł wyjść, no i fajnie.
Okej. Czy wiecie co ja będę musiał sprawdzić tę drugą żarówkę, bo ona... Ja nie wiem, czy ona była w oryginale, ale mnie to ciekawi po prostu. Znaczy wiadomo, to jest dziwny świat. Wszechświat. Znaczy, w sumie to miejsce dziwne. O. No ale no nie wiem, no coś mi tu nie styka. Znaczy nie jest kwestia tego, że pozmieniałem trochę w okienku, co w sensie tryb z pełnego ekranu na okienkowy i w ogóle. Nie sądzę, że to jest kwestia tego. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Bo w ogóle tutaj klikam Alt-Enter i Escape. A powinno być samo Alt-Enter, żeby tutaj zmienić ten tryb. To jest jakieś dziwne, nie wiem. Czy to kwestia języka programowania? Czy co? Nie mam pojęcia. Na rany Chrystusa, co to jest? To jest wiewiórka Małgosia? Z krainy grzybów? W sumie by pasowało. To może właśnie Amanita Design przewidziało krainę grzybów. Bo Amanita, to z tego co kojarzę, to jest grzyb. Oni mają też w logu muchomorka. No to co ona nam powie? Ja wiem, tam był kolega taki na górze, z żarówką, no nie? Musisz odnaleźć w sobie grzybowe światło. Tak, oczywiście. Dobra, co tu tak mlaska? Co to kurwa? Pojebane dźwięki wydaje. Zupełnie normalne. Patrzę, ja tu mogę... Te robaki tak hałasują? Nie wiem. No, ja ich nie zdążę kliknąć. One są strasznie szybkie. Dobra, ja czegoś pewnie nie dostrzegam. Jakby tak to rozbujać? Nie, chyba nie da rady. Przycisk nie działa. Dobra, coś trzeba było z tym gramofonem? Chyba gramofon jest. Czemu ten kolega nie chce wylecieć?
A, na tej zasadzie trzeba. Okej, no spoko. Generalnie czaimy się na robaczka i się go pozbywamy, na tej zasadzie. Dobra. Spoko. Mam tylko nadzieję, że nic się nie pierdzieli w OBS-ie. Sobie zerknę. Nie, z tego co widzę, wszystko jest cacy. Musiałem to sprawdzić, bo tak to jest teraz. No mam taki niepokój po prostu wewnętrzny, że nie jestem pewien, czy wszystko działa prawidłowo. Jednak jak już tak mówiłem właśnie o tym Alt-Enter i Escape i w ogóle tutaj raz na okienkowy weszło, raz rozciągnęło obraz. Nie wiem jak to działa. Czary. No i fajno. No dobra. Co my mamy zrobić? Znaleźć odpowiedni utwór? Tak. Skoczny. Chyba. <laughs> O to chodziło. No i fajno. O matko, pamiętam tę zagadkę. O rety, rety. Nie krety, mrówkojady. I mrówy. Mrówka w sumie. Jedna. Jakieś tam muszki czy coś. To już nie są pszczoły. To już nie są pszczoły. Mam nadzieję przynajmniej. A tutaj trzeba odblokować przejście. Mrówkojad chapnie. No spoko. I teraz... Kraina grzybów! I patrzcie, jak teraz próbujemy przejść, no to dojdzie do czegoś takiego. Niesmaczni jesteśmy, co? Ale dobra, jak on teraz będzie... A, to trzeba to właśnie odpowiednio wyczuć. I to był właśnie ten mój problem przy pierwszym podejściu, że nie do końca umiałem to zrobić. Bo ja myślałem, że trzeba tak z wyprzedzeniem i w ogóle. Ale chyba trzeba po prostu poczekać, aż on będzie żarł mrówkę i przejść sobie. Tak, dobra. Nie takie trudne jednak, jak się okazuje. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Aż się mi machinarium przypomina. Było coś takiego, że właśnie się na przykład coś otworzyło i się pojawia takie okienko dodatkowe. Okej, jako że tu są... To jest podpowiedź pewnie.
Wow, to było strasznie trudne. Ech. Jak ktoś chce trudniejszy zagadek, to niech odpali Machinarium od tego samego studia. Ale tu ciemno. No, normalnie Polska niebawem, biorąc pod uwagę problemy z węglem i w ogóle. Direction, czyli kierunek. Domyślam się, że napis było dość łatwo zremasterować. A jak masz grafikę, Jezu, jak to się nazywa, rastrowa, czy taką jakby z pikseli złożoną, no to już nie jest tak łatwo ją zmienić. Znaczy, powiększyć. Jak powiększysz, to będą jakieś straty przez to. Nie wiem, jak to wam dokładnie wyjaśnić, to musicie sobie poczytać. Co innego grafika wektorowa. Ona jest jakby zbudowana z kształtów i ją można chyba do woli powiększać? Nie wiem, jak to konkretnie działa, tak mniej więcej coś tam kojarzę. Poczytajcie sobie, to jest ciekawa kwestia. Czyli dlatego jak się powiększy obrazek rastrowy, to widać, że on był powiększany. Znaczy, no, szczególnie w przybliżeniu, no nie? No dobra, no to trzeba Q50. Tak. Wow. Wyczytałem z tego. Jestem inteligentny. No to co, zmieniamy direction. Ratujemy nasz dom. Juhu! Było blisko. Aż za blisko. No i możemy sobie wrócić do naszego domu. Odpocząć sobie. Tak, brawo, brawo. Jej. No i to by było na tyle, jakby nie patrzeć. No, gra nie była zbyt wymagająca. Od takie początki jednego z moich ukochanych studiów growych. Nie pierwsza gra, bo coś tam jeszcze mieli wcześniej stworzone, ale tak jedna z pierwszych. No cóż, wypadałoby jakoś to podsumować. No generalnie miły powrót do pierwszej odsłony serii, która no, podobała mi się. Mówię wam, trójka to jest po prostu miodzio. To jest takie dobre. Polecam się zapoznać z pozostałymi częściami. No i też z innymi grami tego studia. Przechodziłem praktycznie każdą.
Niedawno na przykład przechodziłem ponownie Machinarium, tak po raz drugi. Też bardzo miły powrót. No i co, no gra była <laughs> dość prosta, nie da się ukryć. No ale biorąc pod uwagę, że niejako no to był skromny początek tej serii, ale to, co już było później, ja chcę Samorost 4, tak, zróbcie. Dawajcie, chcę. Ech, nie wiem, co zbytnio co powiedzieć, no. Nie wiem, no. Nie ma tu, no gra jest krótka. Zagadki nie są zbyt wymagające. Wszystko jest do ogarnięcia, moim zdaniem. Ktoś chce większe wyzwanie, no to Machinarium. Zdecydowanie Machinarium nada się do tego. No i co? Fajnie, że powstał ten remaster. No miło, że nie zapomnieli o początkach tej serii. Są jakieś poprawki. Lepsza oprawa graficzna i dźwiękowa. A gra jest za darmo przy okazji. Dwójkę, trójkę już nie są, ale uważam, że to były bardzo dobrze wydane pieniądze. Nie żałuję. <laughs> Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do obejrzenia mojego przejścia Samorosta 2. To też był jeden odcinek. No i serii z trzeciego samotnego wodorosta. Nadal nie doczekaliśmy się wielorosta, bo jest samorost, ale wielorosta już nie ma. Szkoda. No co, no i to chyba tyle. No jeśli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, napisać w komentarzu, co sądzicie, jakie tam różnice mogliście wyłapać, bo może ja coś pominąłem. Jeżeli wam nadal mało, jeśli też was zżera ciekawość, no to jak już mówiłem, są tam, jest w opisie i w przypiętym komentarzu link do przejścia oryginału. No. No i oczywiście, jeśli chcecie być na bieżąco z moją twórczością, no to możecie zasubskrybować mój kanał. No i teraz na kanale zapanuje porządek. Mamy przejście remastera Samorosta 1. Dostępny jest też oryginał. Wszystko cacy i super. Nie wprowadzam w błąd ludzi. Jest wpytał. No. Tak być powinno.
I to tyle. No chciałbym coś więcej powiedzieć na temat tej gry, no ale no nie potrafię zbytnio. No jest fajna. Ten świat jest bardzo taki, znaczy świat, no jakby to nazwać? Stylistyka, właśnie te miejsca, ta dziwność, no jest to na swój sposób urzekające, no. Wiewiórka z ludzką twarzą, no, kraina grzybów, tak bardzo. A mówi to osoba, która sobie w nocy kiedyś zrobiła maraton całej serii Kraina Grzybów. Nie żartuję. To było piękne. To może jeszcze tak, żeby tutaj coś powiedzieć, jako taka ciekawostka, bo mnie nosi. Gdzie się podziała trzecia część? Gdzie jest trzeci odcinek Krainy Grzybów? Bo tam jest zwiastun, ale nie ma całego odcinka. Wiecie co? Tam podobno autor mówił, że było to na dysku, ale tam dysk się uszkodził czy coś i już nie ma dostępu. A wiecie co? A może tak naprawdę trzecia część istnieje. W sensie jest już, widzieliśmy ją jako ten zwiastun. Bo zobaczcie, że tylko trzecia część, trzeci odcinek serii ma zwiastun swój. Więc może to jest część tego całego spektaklu, tego projektu. Może to było celowe. Także jak ktoś chce podyskutować na ten temat, no to komentarze. Dobra, pogadałem sobie o grzybkach. Troszeczkę, bo czemu by nie. Jeśli chodzi o grzybki, no to Amanita Design. Polecam, bardzo dobre studio. Gry mają naprawdę bardzo fajne. Na kanale znajdziecie przejście praktycznie każdej. Grzybki. <laughs> Dobra, może już zakończymy sobie. Także żegna was wasz jakże ukochany grzybek po grzybkach. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Co to będzie? Nie wiem. To się okaże. No to do zobaczenia, moje wypieczareczki.